Halo, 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 dzień dobry.
Halo, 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 żyjemy? No.
O, żyjemy, dobrze, nie, trochę się długo włącza O B S, więc się przestraszyłem jak zwykle, że będzie jakiś malutki synchro, ale chyba go nie ma, ja jestem Ignacy, a to ze mną jest Niedźwiedź.
A, no, no, dzień dobry, tak jakoś dziwne przywitanie.
Pomyliłem się, bo za, za, wyszedłem ze standardowego schematu i e, przeraziłem się.
To ty chyba mojego schematu nie znasz. Powiedzieć ci mój schemat?
A ty nie masz chyba schematu. No, jak ty się...
Ja mam, mam.
Jaki masz?
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Europa Universalis cztery i standardowo chciałem podziękować wam za tak ogromne ilości wyświetleń i łapek w górę przy okazji poprzedniego odcinka.
<laughs> Tak, pomimo tego, że nagrywasz do przodu.
To bardzo motywuje do dalszego... Tak, to bardzo motywuje do dalszego nagrywania i pomaga w rozwoju kanału, więc mam nadzieję, że wszystkie pozostałe odcinki również wam się spodobają i tak dalej, i tak dalej.
W szczególności jak na przykład nie przeczytałeś komentarzy z poprzedniego odcinka. Gruby grubasie.
Tak, tak, na pewno, na pewno, na pewno. Ty tam wiesz, się znasz.
<laughs> Wszystko wiem, wszystko wiem.
Gówno.
Czarne akta YouTube'a, dobra, lecimy. <laughs> Jest już kolonia, dobra.
Gdzie ta nasza flota?
No, troszkę będzie płynąć, wiesz. Jest przede wszystkim dostaje trochę w pizdę ta flota, więc trochę się o nią martwię, wiesz.
Właśnie, dwudziestu sześciu, dwadzieścia sześć tysięcy Japończyków usłyszało o nowym lądzie gdzieś tam na drugim końcu świata, który trzeba ścisnąć i zmasakrować.
Ja nie wiem, czy my dopłyniemy. Trochę się obawiam, że nam kolonia, <laughs> nam range'u nie starczy, wiesz.
No osiemdziesiąt siedem, płyniemy, bo w pewnym momencie będą już mieli mniejsze T T T T T. Znaczy nie będą mieli dokładnie, bo będą już niedaleko fortu w Wyborgu, nie?
Attrition. Hmm, dużo do nawracania.
Ojej, to ja chcę sojusz. Znaczy Royal Marriage, nie. Nie chcę z nim Mongolami.
Co to za dwójki, jedynki stoją? Z czego one stoją, stary? Dobra.
Nie wiem, nie mam tego pojęcia. Jezus, co ta Polska robi? Co ta Polska robi?
Co z tą Polską? Ayutthaya, tak, bierzemy, nie?
Nie, ja odrzuciłem Royal Marriage.
A ja wziąłem.
No to ciekawy.
No to było tam, może dynastię w końcu u nich zamontujemy.
No po co nam dynastia z nimi?
Tyle już kładziemy tej dynastii, że może by warto w końcu.
Nam by się przydała unia personalna z Ottomanami. Jakbyśmy mieli unię personalną z Ottomanami, to bym tak...
Nie możemy, my nie możemy.
Dlaczego?
Tylko chrześcijanie mogą mieć unię personalną.
No.
Ktoś idzie do tej Korei w końcu? Dobra, idzie ktoś. Jeden fort zaraz upadnie, czternaście procent już ma.
W ogóle my hajsu nie mamy.
E, bo wydałem go przed sekundą. Ja generalnie staram się budować gdzieś tam jakieś manufakturki, jakieś counting houses co jakiś czas, wiesz?
To jak w StarCrafcie, jak masz powyżej pięć, jak masz nadwyżki, czyli jak masz surowców poniżej pięćset, to już są nadwyżki, to trzeba wydawać. Nie można tego dopuszczać w StarCrafcie.
Tak. No dlatego staram się to robić, bo zaniedbywałem to przez dużą część gry, jak kolonizowałem, bo się zajmowałem czymś innym, więc teraz staram się nad tym pracować i to poprawiać.
Ty głupi jesteś, mogłeś poprosić te Maroko o to, żeby dali ci te Fleet Basing Rights i by już nie było attrition w ogóle.
No to attrition jest na takim poziomie, że wiesz.
O, już flota Hiszpanii nas zobaczyła, sprawdzili nas na granicy. Kim jesteśmy? A, jesteśmy Japończykami, płyniemy ścisnąć kogoś. Kogo? Szwecję. Ha?
Kazachy będą nigdy... Kal... Okej, to bo nawracamy chyba to. Kazachy za cztery lata w Sozaku, to jest ostatnia prowincja, która jakiekolwiek ma jeszcze prawa do zbuntowania się, a tam stoi w tym momencie nasza armia. Myślę, że no problem.
Znalazłem flotę Wielkiej Brytanii.
Tak?
Jest duża. Francuska też jest ogromna.
No tak.
Matko boska, ile tych statków.
O, U S skończyło się internal conflicts. A za to skończyło im się też armia. I, i życie. Muchocho.
Mhm.
Dobra, żebym jeszcze w tym miesiącu zajął.
Żeby się nie zregenerował garnizon. sto garnizonu.
O Jezus, Szwecja też ma całkiem spoko, sporo statków.
czterysta dwadzieścia garnizonu. Chujowo. Dobra, to powinno szybciej upaść forteca.
Co się dzieje? Ej, luknij na Saksonię.
Co z Saksonią?
To się, to tak jakieś wielkie, ogromne armie się po prostu przytaczają przez tę Saksonię, przez to wszystko.
No tam gdzieś w Saksonii właśnie się Napoleon nie był i w ogóle. Bo oni są w trzech wojnach naraz. O! O! Development Efficiency, Administrative Efficiency. Biorę w ciemno.
Dobra, a ja mówię... Dzień dobry.
Ej, wiesz, że jesteśmy... Serio? Już?
Już. Idę ich masakrować.
A flota już była, tak?
Tak, dopłynęła. Idę ich masakrować.
To rób to. To z kim my się bijemy w ogóle?
Szwecja, Saksonia.
Tylko?
Brandenburgia, Frankfurt.
O!
Yy, anektowaliśmy.
Kazach zaanektowany.
Aż można na to spojrzeć.
Wow. Miło.
Piękne.
Miło. Zostawię tutaj tą armię czternastkę.
Jak powiedział stary góral, Japonia będzie aż po Ural.
Problem jest taki, że Religious Unity nam spierdoliło diametralnie w dół obecnie.
No, można było się spodziewać, biorąc pod uwagę, że
No to tworzy bardzo duże prawdopodobieństwo do buntów. Chociaż. Chociaż. Nad czym ja się zastanawiam. zero sześćdziesiąt sześć nam tylko dodaje.
boję się o tę Saksonię, co, co, co ta Polska może im zabrać.
O Jezus, ten Nyland to ty będziesz oblegał i oblegał, co?
No.
Ale tekowo jesteśmy dobrze, bo jesteśmy tylko jedną technologię. Teraz bym nie brał idei następnej, tylko bym wziął teka na wyższy poziom.
Teraz to przede wszystkim trzeba będzie sprawdzić, co ta Szwecja nam da.
Stary, masz za mało wojska do oblegania fortu.
Wytyfy!
No.
dwadzieścia trzy tysiące tam zostawiłem.
To jest ósmopoziomowy fort.
No, idę tam tą dwudziestką. Dobra, ja muszę sprawdzić.
Portugalia już nie jest naszym rywalem, nie jest valid rival dla nas.
O, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, wracajcie, gdzie, gdzie ta? A, zniknęła, dobra, idę, dobra.
Ta Portugalia już jest gównem.
Widzę, że... Jezus Maria!
Co?
Nie chcesz na to patrzeć.
O kurwa. Hmm.
Oni nas zło... What the fuck? Dobra, rozumiem, rozumiem, rozumiem. To nie będzie takie łatwe, jak mi się wydawało.
No, walczysz z całkiem jednym z najsilniejszych krajów na świecie, jeżeli chodzi o walkę wręcz. Jaki plan, jakim cudem, powiedz mi, planujesz teraz z nimi wygrać?
No to normalnie, to zaraz ci pokażę, zademonstruję.
Tak, czterdzieści pięć tysięcy na czterdzieści sześć, czterdzieści przed sekundą stack ze stack wipe'owało. Słucham.
Tak, tak, to spokojnie, spokojnie.
Mają quality, mają offensive, mają defensive. Mają Swedish Army Tradition, czyli dwadzieścia, dwadzieścia combat ability.
Mamy, mamy przemarsz przez Moskwę.
O, no dobra, to już lepiej.
No. Więc y, posiłki, posiłki i jeszcze raz posiłki, a ja tutaj będę się bronił.
Wysyłam ci dwudziestkę siódemkę. Spoko.
Wyborg. Frajerze.
Dobra, dodaj mi troszkę dukatów i zrobię następny stack ci na granicy.
Jak to jest? Jak to jest, że ta armia liczy... Wiesz, dlaczego oni nas tak zniszczyli?
No.
Mam tutaj armię siedem, dziesięć, dwadzieścia osiem.
No, niewykluczone. Na przykład nie ma żadnej piechoty, no.
No właśnie tak trochę, ta piechota... No, nasze...
Czemu statkami stoisz, kurwa? Ja pierdolę. Wiesz, co się właśnie zaraz stanie? Nasza flota zostanie zatopiona.
Wiem, no ale no... No. Chyba że ucieknie.
Moskwa. Przyjaciel... Nie, nie, Moskwa nam nie wpuści floty.
Kyprzak.
Co za bunty z dupy? Aha. Poza, po Kazaku.
Spróbowałbym się dropnąć do Polski, jeżeli znalazłbym sekundę. Wpłynąć do Polski chociaż. Nie.
Nie, już płynęli.
Niestety zatopił nam pół floty chyba.
Dobra, tam flotówka to się odbuduje, nie? Tam problemu wielkiego nie ma. Problem jest w tym teraz, żeby tutaj zmasakrować tym armię Szwedom. Bo ci powiem, co my w tej wojnie chcemy. To jest taka wojna, która decyduje o tym, czy będziemy duzi, czy będziemy gówniakami.
O Jezus Maria, ta flota już jest trupem. Straciłeś generała jakiegoś.
No, nie, nie wiem, może i...
Dobra, flota nie istnieje.
W tej wojnie, z tego co tutaj obserwuję, z tą Szwecją, możemy zabrać, jeżeli to dobrze pójdzie oczywiście, nie?
Hmm. No.
Możemy zabrać pół Szwecji, plus złamać sojusz. Brzmi jak dobry plan. Nie wpisuj kodów.
Nie robię template na flotę. Więc nie zrobię ci kolejnej armii w ramach tego, tylko zrobię ci nową flotę. Transportową.
Hmm. Ej. Jakby nam Ottomani jeszcze pomogli w tej wojnie, tylko że oni są w debecie i dlatego nie chcą odpowiedzieć. Jakby im wysłać pieniądze.
Okej. Nie mamy pieniędzy.
Hmm. O wiele wyjaśnię.
No bo sporo ich wydajemy, tak, tak zupełnie szczerze. Wyłączę fokus z admina już, wiesz? Zrobię neutralny fokus.
Dobra.
Czy powinniśmy w sumie na deepa dać teraz, tak szczerze.
Ej.
No.
Dzieje się coś ciekawego.
Co, wygrywasz z nimi, czy co?
Nie, nie, Szwecja prowadzi dwie wojny. W drugiej przegrywa.
No. Od jakiegoś czasu je prowadzi. A nie, a z Polską wcześniej prowadziła wojnę?
No właśnie.
No ten Nyland i tak musisz zająć, to w ogóle nie ulega wątpliwości jakiejkolwiek, stary.
Mhm. Idę czym mogę.
Masz dwadzieścia siedem tysięcy, wysłałem ci, nie wiem czy widzisz, masz taki całkiem kilka staków.
No widzę, widzę, widzę. No czterdzieści to jest tysięcy.
Masz kilka staków tam. Pamiętaj, że Szwecja to też jest generalnie całkiem dobry kraj do napierdalania się.
Mhm. Idę tam, idę tam. Będzie dobrze, tylko teraz no, kwestia dostania się do tej Saksonii, to jest główny problem.
Ojej.
Nie ukrywam, że nasze statki by się tutaj przydały mimo wszystko.
No, zanim je bym wysłał, to troszkę minie.
Głupie, że nie można tam na północy ich przeprowadzić, wiesz, tam...
Nad Morzem Białym.
No.
No to jeszcze kilkaset lat chyba, wiesz. Stoi się za czterdzieści jeden i dostaje attrition.
No, no czy na...
Naprawdę nie mogę stanąć w Wyborgu?
Ale czy nas boli to attrition?
Zawsze boli, bo to jest uzupełnienie wojska. Mniej pieniędzy. Poza tym mówiłem ci o dobrych nawykach kiedyś.
O, dobrze, dobrze.
Nie chcemy z Liwonii akcesu. Nie chcemy dawać Norwegii akcesu.
Kurde, nie mamy pieniędzy. Jakbyśmy mieli pieniądze, to byśmy wysłali tym Ottomanom i ich zawołali po prostu do wojny.
Co kurwa, dlaczego mamy tylu separatystów i nikt z nimi nic nie robi? Aha, bo nie ma żadnej armii, już zapomniałem, bo przecież wszystkie wysłałeś na front.
To gdzie? Gdzie mamy separatystów?
Od Kazachów, w chuj.
A no to ty tam mówiłeś, że tam armię trzymasz jedną.
Ni chuja, bo wysłałem ci, zabrałeś się na front.
<laughs> O, Nyland padł.
No spoko, zabrałem resztę. Zabrałeś się wszystkie na front, więc nie mam tam żadnej armii, nie miałem.
No cóż, no, prowadzimy wojnę. Niech każdy zdolny do walki idzie na front. Ani kroku w tył.
Okej.
Wstecz.
Wstecz, dokładnie. Dobra, zaczekajmy na hajsy i zrobimy...
Ktoś ostatnio w ogóle mówił, że to tam śmiechy, śmiechy, chichy, chichy, ale na modzie Extended Timeline Żukow ma trzy gwiazdki i w ogóle zajebisty.
No. Nie dziwię się. Bo był zajebistym generałem, tak czy siak. Znaczy, dlatego, że miał takie możliwości do walki, jakie miał, nie?
Dużo ludzi. Palatynat z czymś walczy? Co się tutaj dzieje w ogóle? Dziwne rzeczy, naprawdę. Nie patrz, Ignacy, na tę Szwecję, bo ja sam nie rozumiem, co tutaj się dzieje.
O Jezus Maria, żeby tę misję teraz wykonać, to musimy mieć pięćdziesiąt ciężkich statków, bo Wielka Brytania bardzo sobie kiepsko podeszła do zbudowania swojej floty i powiększyła do pięćdziesięciu ciężkich statków.
O!
Dobra, pierdolę tę misję.
Może wyślij te statki ciężkie tutaj. Zatopisz flotę tych Szwedów.
No nie wiem, czy dam radę.
trzydzieści dziewięć mają.
Dobra, wysyłam je do Karelii, a do Wyborgu spróbuję je wysłać.
Jakby był kanał panamski, <laughs> to by troszkę skróciło.
No, Sueski by był najlepszy.
No też. To by ułatwiło wiele rzeczy.
Biorę Fleet Basing Rights od Polaków.
Flota Szwecji właśnie przegrała z flotą Hanzy.
Płynę do Polski, na razie się zadekuję i zaraz zobaczymy, co tam dalej z tym zrobię. A ładnie już okupujesz ich, pięknie.
No wiele mi to nie daje, powiem szczerze.
No słuchaj, i tak musisz ich okupować całych i tak, jeżeli chcesz coś tam im zabrać, nie?
Mhm.
Dobra, mamy trzydzieści transportowców. To jest jakiś plus. Dwóch żo...
Jak tam z tymi rebeliantami w ogóle?
Zaraz sobie z nim poradzę, czekaj sekundę.
A, wysyłam żołnierzy tam.
Wysyłasz? Puściłeś ich tam, bo nie patrzyłem.
Tak.
Dobra, militarkę ci wrzucam. Masz nowe konie, możesz je wprowadzić, tylko żebyś nie prowadził żadnej wojny. Mogę ci wrzucić ich?
Tak, wrzucaj, wrzucaj. Żebyś nie prowadził żadnej wojny.
Mm. W sensie walki, żebyś nie prowadził w tym momencie.
Czekaj! <laughs>
Wrzucę ci takich. Idę. Hmm. Aggressive Expansion Impact brać sobie? Chcesz ideę?
Mm, nie, no kto nam, w koalicję przeciwko nam będą wchodzić, no litości.
Fajnie byłoby wziąć wyższego deep techa. Wtedy bym miał nowe statki.
Hmm.
Wtedy bym miał najwyższy poziom tych yy, ciężkich.
Kolejny event z cyklu chuj wam w dupę Unrest. Zresztą mam jakieś takie teraz eventy, że żądają reprezentacji, nie? I tracimy a...
E, no bo zaczyna się takie. A Utah się zwesternizowała.
Oho.
Intrygujące.
Szwecja upada. Ale to też jest ciekawe, bo w tej wojnie walczy też Wielka Brytania.
Hmm, a uważaj, Szwecja gdzieś tam się kręci obok ciebie?
Więc i to jest Widzę, no ale mam takie duże staki, więc no, raczej się nie wbiją.
Mhm.
Chyba? Nie, no nie pójdą.
Chyba.
Nie odważą się mimo wszystko. A
Hanza ich zablokowała ładnie na morzu. O, Jamtland upadło, spoko. Oblegaj co twoje i tyle, nie?
przede wszystkim anulować relacje z Wielką Brytanią.
Oj, zdecydowanie. Dobra, co ty chcesz, żebym ci zrobił?
Dobrze przede wszystkim, ale to robisz codziennie w nocy.
No. Nie chcę Otomanom wysyłać na pewno, szczerze mówiąc. Nie, nie widzę sensu wysyłania Otomanom tego. Hajsu.
No teraz to już nie trzeba, nie? Bo już jest sytuacja pod kontrolą.
Mhm. Raczej wyślę im relacje.
Trochę Moskwa nam uratowała dupę, nie? Dając prawo przemarszu łaskawie.
Bo mają threatened attitude. Nie są już rywalem. I się boją, że jeżeli nam nie dadzą przemarszu, to sami sobie go weźmiemy.
No, pewnie by tak było.
No, na tym polega attitude, nie?
Jeden, jeden, z moi, jeden z moich planów zakładał wypowiedzenie wojny Moskwie i powiedzenie im, nie dacie nam prawa przemarszu, no to...
Ojeju, Szun zjada Jue. Nie, Dajwiec zjada Jue. Hmm. Kiedyś wielki kraj, co?
No, o, i to będzie piękne, bo teraz za chwilę Szwecja odbije sobie Sztokholm tylko po to, żeby nasze armie mogły tam wejść. To jest jak powstanie warszawskie, patrz.
Idealne.
Czekamy. Takie, o, poczekamy, niech powalczą.
Ile procent? dwadzieścia jeden procent mają. Jezu.
Co?
Patrzę na to.
To będzie smutne.
No, cholernie. Z Polską też wyślę do poprawiacza relacji, okej?
Mhm. Już Polskę pewnie zaboli to, że tutaj pozabieramy całe półno-, całą północną Szwecję, nie?
Eora. Dobra, już teraz chyba Australia powoli sobie daje radę. Od tych wszystkich wojen sobie zrobili chyba dużo Army Tradition, bo mają generała trzy trzy.
Oho!
Co?
Oho, Sztokholm padł, więc teraz... <laughs> Dzień, dzień dobry!
Jezu.
<laughs> Słyszałem, że ładny... Ładną stolicę tu macie, perła północy. Można by rzec.
Majapahit opinię sto. Jesteśmy w stanie chyba to zrobić, nie? Dobra, biorę sobie dyplomatyczną teka, teka, dobra? Biorę sobie.
Dobra.
Mogę mieć trzy rzędowce, czyli mogę przede wszystkim ulepszyć w końcu flotę.
Mam zadanie Conquer Bukhara? To coś zadanie dla mnie.
Wiesz co? Nie, weź Rival of Rival, deep point darmowe.
Dobra.
Majapahitem musimy tylko poprawić sobie relacje.
To jest dziewięćdziesięciu siedmiu ludzi, no litości. <laughs>
Całkiem szybko upadła z tego, co widzę.
No, dobra, Szwecjo. Nie mamy dyplomaty.
Co?
<clears throat> Dyplomaty potrzebuję.
A czekaj, jesteśmy blokowani gdzieś? Ach, tu, już rozumiem. Ale to zabierz go z Otomanów?
Stop improvement.
Mówię ci stop.
Dokładnie. Tracimy dukaty. Zyskujemy unrest. A?
Mm, mm, mm. Za sześćdziesiąt dni będę mógł się zapytać Szwecję, co chce mi dać. O, spisowali. A, no dzień dobry. Wbiliście się we mnie, widzę. O, ale macie dobrą armię, to podaj się tam drugą.
Szwecja jest generalnie mocnym wojownikiem, tak szczerze mówiąc.
No właśnie, bardzo widzę. No, no, ej, no, no, no. Masą ludzi.
Ze Szwecją się generalnie lekko nie walczy.
Wow, sto dwadzieścia dyscypliny mają.
No, tak jak właśnie mówię.
To jest jeden z silniejszych krajów, z jakimi walczyłem te, podczas tej całej rozgrywki, wiesz?
Jak zajmiesz Smaland im, chyba tak mi się wydaje, że to zadziała, to wówczas ich flotę chyba całą zniszczę. A nie, tutaj jesteście. Okej, to może zająć Wyspa Landzkie i tak samo ich zatopię wtedy całych.
Hanza jeszcze z nim prowadzi wojnę? Prowadzi. Wszyscy prowadzą wojnę z Hanzą. A czy...
Narkę stoi dwadzieścia jeden, mogłeś ich zwipe'ować.
Mm, mm, no dobra. Niech będzie. Zazwajpuję. Pójdę, zmasakruję. A co tam? Dobra, dyplomato. Słuchaj.
Hmm, weszli do Finlandii, nie zdążyłem zablokować ich flotą.
Dlaczego się nie zgadzacie na moje pisy?
Też wszedłeś w tą walkę? Norwegia wygry prowadzi walkę.
No co tam? Ej, oni się nie za bardzo chcą zgodzić na jakiekolwiek moje warunki tutaj pokojowe.
No to zaczekaj chwileczkę, niech im wytyka worek z Oszczyn i zobaczysz.
Frajerzy.
Aha, bo Saksonia nie jest żadna okupowana, może dlatego. Musisz iść przez Polskę teraz.
Przez cesarstwo. Bo prowadzę wojnę z cesarstwem, więc mogę chodzić po całym cesarstwie, nie?
A nie wiem, czy możesz przejść sobie przez Hanzę.
Mogę, normalnie.
Tak.
Widzę. No.
Zajmij ten fort w Szwecji i dopiero potem pójść do Saksonii.
Aha. Że tak, zrobimy tak. Tutaj zostaje sobie detach siege.
Oj, hajsy tracimy. Bardzo dużo hajsów tracimy.
O. No życie.
Dlaczego?
No bo, nie wiem, uzupełnienia może coś
Kurewsko dużo.
przebolejemy. Chyba.
A, reinforcement dwadzieścia osiem, no tak. Jak się chodzi jednym wielkim stakiem, to tak czasami bywa.
<laughs> Nawet nie będę go dzielił. <laughs> Powiem więcej. Nawet nie zamierzam.
No chujowo troszkę.
Sie, się boję tej Saksonii trochę.
No strasznie dużo hajsu nagle straciliśmy, nie wiem czemu. Już osiem.
Brandenburgii wejdę. No tak, do Brandenburgii wejdę, ale te mnie porty teraz zatrzymują, tej Brandenburgii zasranej.
No to musisz przejmować.
Te, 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 te.
Wszystko musisz zająć i tak. Leipzig musisz zdobyć jeszcze, przyjacielu. Serio, nie jesteś w stanie jakoś ograniczyć tych wydatków na tą armię?
No, ja teraz nie za bardzo coś robię z tą armią, szczerze powiedziawszy. Tak całkiem serio to...
Reinforcement siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć.
Hm, hm. No cóż, no. Jest tak, słyszałeś taką przypowieść o Szwedzie, co nie chciał się poddać?
Nie.
No.
Albo nam spadły jakoś zarobki, dobrze? Spoils of War? Malaka dziewięć.
Mm, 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 mm.
Hmm, intrygujące.
Tom, to, do, dom, to, do, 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 dom, to, do, dom. To jest bez sensu, bo jak... A nie, bo ty tutaj, tutaj blokujesz. Chciałem powiedzieć właśnie, że bez sensu, że nasza flota może blokować port, który my okupujemy, bo to takie...
Nie, nie, właśnie tego akurat portu wyjątkowo nie zająłeś, a bardzo chciałem, żebyś zatopił ich flotę.
Nam to wiele da?
Nie, niewiele.
Poza Navy Tradition.
Rozumiem, że ci adminów nie brać, tak? Na razie.
No nie, bo całkiem sporo do korowania będzie po tej wojnie.
Mm, okej.
Więc sporo do korowania ma się tak naprawdę. Sporo do korowania, bo mam tutaj wielkie plany. W ogóle
Okay. Wielkie plany. <laughs> Intrygujące.
event Gokaido. Nie stać nas na ten event, prawda? Czy chcemy jednak National Tax Modifier plus pięć?
Byłoby zajebiście.
Ale tysiąc sześćset dukatów. Pożyczka.
Mm.
Chcesz?
Czekaj. Spauzuję.
Mhm. Mhm.
Plus pięć procent mówisz.
No.
Za ile?
I za tysiąc sześćset na lat dziesięć.
No by zajebiście się opłaciło.
I, przy, i Provincial Trade Modifier.
Opłaciłoby się dobrze.
Brać?
Mm. Weź.
Wziąłem.
Dobra.
A? W ogóle ma taką wizję. A może chcemy Berlin?
Co? Po co?
Chcemy Berlin? Chcemy Berlin?
Mm, niespecjalnie.
Byśmy mieli taką bazę tutaj. Byłoby śmieszne.
O Jezu, odsetki to jest pięć dukatów stary w miesiącu. No, chyba nie było aż tak opłacalne.
Wow. Hmm, hmm, hmm.
No nie, bo widzę, że poprowadziłeś kolejną. Dobra, nie wiesz, co ja będę gadał.
Co zrobiłem?
Nie, nic, nic.
Wow! Syberia prawie skolonizowana. Teraz tak spojrzałem.
Hmm.
No, Szwecja. Koleżanko, przyjaciółko.
Wydałeś pieniądze też przed chwilą na coś?
Nie, mamy osiemset dukatów przecież.
No dobra, okej.
A to dziwne, bo dostaliśmy dwa tysiące dukatów. A nie, bo tysiąc byliśmy na minusie.
tysiąc dwieście byliśmy na minusie.
Dobra. Tu, tu, no forty, błagam was. No nie, nie, upoda, nie, nie upokarzajcie się.
Dobra.
Po co wam?
Trzy kolonie przyjacielu zostały. Czy mam jakiegoś nielojalnego wasala? Nie.
No halo. Dzień dobry. Podnijcie. dwadzieścia osiem. O, Altmark.
Altmark upadł.
A to miło. Saksonia chyba już się cyka, bo już nagle o pięć procent podskoczył Warscore.
No, Szwecja, wykręć Szwecję na dwadzieścia War Exhaustion.
O, z ich prestiżem na pewno tracą unię personalną nad Niemcami po śmierci ich monarchy, na pewno.
Tu, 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 tu.
Chociaż ich król ma dwadzieścia trzy lata, więc trochę pewnie pożyje jeszcze.
I co, Szwecjo, warto było, warto było istnieć, po co ci to było? A wysyłaliśmy dyplomatów, mówiliśmy, stańcie się integralną częścią nas. Nie, nigdy. No to mają.
Mamy już osiemset punktów, dostajemy trzynaście na miesiąc, więc w ciągu będę musiał wziąć teka zaraz.
Mm.
Tek kosztuje pięćset, biorę go. Czy nie?
Mm, administracyjny, tak?
Powinienem. Czekaj, czemu mamy... Mongyang ma sto Liberty Desire? Chyba nam jeden miesiąc, bo mają Relative Power, mają pięć tysięcy lepszą od nas według nich.
W ogóle moja armia oblegająca Berlin <laughs> jest cudowna.
O cię chuj, co ty się stary zadziało? Zobacz. Poczekaj, poczekaj, poczekaj sekundę, niedźwiedź, co? Mamy tak gigantyczne bunty będziemy mieli za moment. W całym kraju nagle nam wyjebało buntów.
Co, co się dzieje? A to nie jest przypadkiem, że tam ten coś tam Aspiration for Liberty?
Nie, nie wiem. Nie widzę żadnego modifiera jakiegoś na naszym kraju. Specjalnie jakiegoś, który nas powinien bardzo, wiesz, jechać, nie?
Hmm. National Unrest minus sześć zero siedem.
No nie mamy niczego, nie?
Hmm.
No mamy trochę war exhaustion, spoko, nie? Jasne, tam pewnie pospadały te wszystkie bunty, które już raz stłumiliśmy, nie? Ale chujowo jest, że tam nie ma żadnej armii obecnie, bo wszystkie armie wysłałeś na front. Znaczy, no jedna stoi, ale...
Chujowo to jest ta, to jest z armią w Berlinie. Zobacz, to co za armia.
Patrzę.
Ona się nie patyczkuje. To jest ostrzał. Cały ostrzał.
Kurwa, coś ty zrobił.
Petacz Siege tak działa, on nie zostawia w ogóle armat. To ta gra uznaje, że armaty nie są potrzebne do...
No, w Berlinie stoją całe armaty, same armaty.
No właśnie. No właśnie mówię. To co w takim razie stoi w reszcie, w pozostałej części tych armii wszystkich? No.
Jakiś jeden wielki jebnik.
A tego nie będę naprawiał.
A kto ma kurwa to naprawiać? Może ja?
No może tak.
No.
Podtrzymaj, bo tutaj fort chce paść, zaraz widzę.
Dobra, spoko. Na razie to nam wykurwi rebeliantów zaraz na pół kraju.
Może tam zrekrutować jedną armię. A, nie stać nas, zapomniałem.
No średnia stać, wiesz, gdyby nas jeszcze było stać, to spoko, tylko obecnie masz chyba cztery, cztery operacyjne staki stacjonują ci tam w Europie.
Jesteśmy największa, największy kraj na świecie. Nie stać nas na armię.
Hmm. Znaczy, no, stać nas po części, no. No i, i tak i nie, no najchętniej bym...
Aj.
No, no nie będę nic mówił już w sumie.
Hmm. Ja bym chętnie bym z nimi spisował, nie? Ale no. Wiesz jak jest.
Wiem jak jest, wiem jak jest. A wiesz co jeszcze jest?
Koniec odcinka.
No, niestety. To co, widzimy się w kolejnym, moi drodzy. Ja byłem Ignacy, byście wy ze mną był Niedźwiedź.
Na razie chciałem jeszcze powiedzieć tylko, że te dwadzieścia pięć tysięcy armat okazuje się być za mało, by Berlin padł. Hitler nie chce nam udostępnić swojego bunkra, więc...
Okej, no to coś tam zaraz doślesz. I tyle, widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.